Hej, cześć, czołem dzieciaczki! W dzisiejszym odcinku chciałbym wam naświetlić pewną ukrywaną przez rząd oraz NASA prawdę, która już na zawsze odmieni wasze życia. Otóż w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy oraz wyciągniemy na światło dzienne zarobki dziesięciu najpopularniejszych w Polsce youtuberów. No to tutaj łapeczkę w górę albo ci na dywan.
Pierdolnij. Nasram.
Pamiętaj też o tym zjebanym w dzwoneczku obok subskrypcji. No dobra, no to dziesięć. Rezigiusz.
Jesteście gotowi?
Jak zapewne wiecie, Rezigiusz jest w top pięć najpopularniejszych youtuberów w Polsce. Ale ile na tych wszystkich niewinnych i nieświadomych dzieciaczkach może zarobić z Rezi? Z samego YouTube'a lekkim chujem grubo ponad dwanaście milionów dolarów.
Co?
Natomiast ze sprzedaży ubrań oraz jego prywatnej fabryki plandek od stara ponad dwadzieścia pięć milionów. dziewięć. Stulejka. Stulejka, jako iż używa najdroższego żelu do włosów na świecie za dwadzieścia pięć tysięcy dolców buteleczka, musi zarabiać ciężkie na swojej twórczości.
Balasy.
Po kilku tygodniach wnikliwych badań odkryłem, iż Stulejka zarabia trzynaście i pół miliona dolarów rocznie.
Co?
Miejmy nadzieję, że tyle kasy starczy na zaspokojenie potrzeb milfów, jakich Stulejka gustuje. osiem. Sylwester Wardęga, S A spółka z o o J P na sto procent X D zarabia rocznie ponad dwadzieścia siedem milionów dolarów. Niestety dziewięćdziesiąt dziewięć procent tej kwoty idzie na opłatę prawników, którzy potrzebni są Sylwkowi za te wszystkie pranki oraz na skiny do Overwatcha. siedem. Jarosław Pasza Biceps. Jarosław Pasza Biceps to, jak zapewne wszyscy wiecie, niezwykle wielki człowiek z wielkimi zarobkami. Na swoich szemranych interesach z arabskimi szejkami Pasza Biceps zarabia rocznie około trzydziestu milionów dolarów.
Co?
Coś niesamowitego. Boxdel. Jak zapewne wiecie z mojego odcinka o tym panu, Boxdel zarabia na swojej YouTube'owej działalności połączonej z fabryką wzorków na fotele w poznańskich tramwajach
pięćdziesiąt groszy.
Sajfan. Ten youtuber posiada podejrzane konszachty z NASA i z niewiadomych mi do końca źródeł rocznie potrafi uzbierać sumkę około trzydziestu trzech milionów dolarów. Ciekawe, na co przeznacza te pieniądze? Na jakieś badania rodem z ruskich horrorów?
Zakupiłem nową zabawkę do programu, moi drodzy, e, która umożliwi wykonanie kilku ciekawych eksperymentów.
cztery. Michał Karmowski. Popularny w sieci Jaglak, jak wszyscy dobrze wiemy, ma słodziutki i okrąglutki brzunioniunio. Żeby mieć taki brzunioniunio, należy wcinać, a na to potrzeba pieniędzy. Karmowski na swoim pakerowym oraz odżywkowym interesie zarabia
Nieważne. Pozdro.
trzy. Gargamel Vlog.
There he is! There's my favorite white boy!
Hej! Gargamel po wszystkich smerfów przerzucił się na polski YouTube.
Opierdoleniu.
Po latach nagrywania wreszcie nadarzyła mu się okazja i podpisał umowę z Tigerem.
No witam wszystkich użytkowników YouTube.
Dzięki temu oraz paru dramom Gargamel zarabia siedemdziesiąt dziewięć milionów dolarów rocznie, dzięki czemu dorobił się dwunastu willi z basenem w Las Vegas oraz Moskwie. dwa. Masochista.
I ten link też daje to, że będzie wiadomo, że to ja was nagoniłem na tę książkę.
Ten brodaty youtuber jeszcze w latach trzydziestych dwudziestego wieku trudnił się w zawodzie drwala. Niestety, po nieudanym romansie z Izabelą Łęcką rzucił to w pizdu. Dzisiaj założył własny browar i zarabia skromne sto szesnaście milionów dolarów rocznie.
Problem w tym, że sobie tego nie przeliczyli za bardzo.
I jeden. Kto może być najbogatszym youtuberem w Polsce? Kto spija największą śmietankę w polskim internecie? Otóż tą osobą jest, właśnie tak, Klocuch.
Ściągnąłem sobie właśnie ostatnio spolszczenie i grałem znowu w G T A San Andreas, bo nie ma w co grać.
Ten rezydujący w Niemczech dziewięcioletni youtuber zarabia rocznie dwieście pięćdziesiąt pięć milionów dolarów.
Co?
Skąd ma te pieniądze? Tego nie wie nikt. Dobra, to tyle na dzisiaj.
Co?
Zbanowali Rafatusa, więc trochę nieaktualne.
Ach, kolejny piękny, cudowny i barwny dzień w kraju kwitnącej wiśni. Leżę sobie wygodnie na moim łożu usłanym z kwiecia sakury. Rozpościeram kończyny w cztery strony świata celem rozprostowania mego kręgosłupa, gdy nagle przez wąską szparkę w oknie na moją pokrytą maseczką z zielonej herbaty matcha twarz pada silny blask słońca. Myślę sobie, że przecież to nie jest normalne, aby światło padało tutaj pod tym kątem, więc przesunąłem rolety i zacząłem się przyglądać źródłu światła. To, co zobaczyłem, już na zawsze odmieniło moje życie. Światło słoneczne bowiem odbijało się od najbardziej lśniącego i wypolerowanego obiektu we wszechświecie znanemu naukowcom z NASA. Tak, była to łysa pała Gimpera. Czułem jej ciepło. Chciałem się do niej zbliżyć, jednak widziałem, że jest daleko ode mnie. Ciepło z łysej glacy Gimpera emanowało coraz to bardziej i bardziej. Nagle wzniosłem się w powietrze. Poczułem, że mogę teraz swobodnie polecieć i poczuć pełną moc glacy Gimpera. Byłem coraz bliżej. Budda Gimper wznosił się za pomocą swojej siły w powietrzu w Japonii. Co on tutaj robił? Dlaczego właśnie ja? Na te pytania odpowiedzi miałem znaleźć już wkrótce. Borbob! Rzekła łysa glaca Gimpera. Tak? Rzekłem do łysej glacy Gimpera.
Jam jest łysa glaca Gimpera. Światło mej mądrości rozwieje wszystkie twoje wątpliwości. Powiedz mi, Borbob, czy masz jakieś pytanie? Odpowiem na wszystkie.
Byłem przerażony, ale jednocześnie niezwykle podekscytowany. Wreszcie mogłem poznać wiele tajemnic świata, jednak nie wiedziałem, czy mogę w stu procentach zaufać łysej glacy Gimpera. Zacząłem więc od czegoś prostego. Łysa glaco Gimpera! Rzekłem do łysej glacy Gimpera. Powiedz mi, kto zapala światło w lodówce, kiedy ją otwieram? Nagle światło łysej glacy Gimpera, wydobywające się z łysej glacy Gimpera, rozpaliło się jeszcze bardziej. Nagle łysa glaca Gimpera odpowiedziała.
Tak.
W tym momencie zrozumiałem prawdę. No dobra, to czas na poważne pytania. Pytania, na które każdy chciałby znać odpowiedź. Łysa glaco Gimpera! Krzyknąłem do łysej glacy Gimpera. Powiedz mi, dlaczego C J musiał gonić ten cholerny pociąg? Nagle łysa glaca Gimpera odpowiedziała.
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
Faktycznie, pomyślałem. Łysa glaco Gimpera! Rzekłem do łysej glacy Gimpera. To może opowiesz chociaż jakiś kawał?
Bardzo proszę.
Rzekła łysa glaca Gimpera.
Czym różni się gówno od sraczki?
Nie wiem, odpowiedziałem.
Gównem nie zrobisz.
Śmiechom nie było końca. Nagle znalazłem się z powrotem w moim pokoju, a światło łysej glasy Gimpera zniknęło. Czy kiedykolwiek powróci? Czy kiedykolwiek będę mógł skąpać się w jej blasku? Tego nie wie nikt. No dobra, rok dwa tysiące siedemnasty, odpalam sobie YouTube'a, a tu co? Kolejna drama! Po raz kolejny stado spierdoleń pokroju BORBOBtv wyjdzie z ukrycia i zacznie nagrywać filmy na temat dramy, bo przecież pieniądze, hajs się musi zgadzać. I w sumie to wiecie, byłoby to ciekawe, szczerze mówiąc, niektóre dramy są ciekawe pod warunkiem, że jedna i druga strona cisną się argumentami, albo przynajmniej butelkami w okno.
Napierdalają
No ale co my tutaj mamy? Hmm, ale zaraz, zostaw łapkę w górę.
Aby zasięg tego filmu był większy.
No dobra, Isamu i Nymfa. Wyciekły prywatne nagrania z wyznaniami, no ja pierdolę. Zacznijmy od tego, że cała sprawa koło chuja mi lata. Bielutkim kalafiorkiem powiewa mi życie prywatne youtuberów. I tak właśnie powinno to wyglądać. Prywatne sprawy powinny zostać prywatne. No chyba że ktoś prywatnie kogoś gwałci albo morduje ludzi, no to wtedy to prędzej czy później by to wyszło. Ale generalnie wyciąganie prywatnych brudów to nie jest robienie dram czy nabijanie hype'u. To czysty debilizm. I teraz pamiętajcie, moi mili, wy tak naprawdę nic nie wiecie o tym, jakimi osobami są wasi idole i ukochani youtuberzy. Więc po prostu nigdy nie sugerujcie się, ani nie wyrabiajcie sobie opinii o tym, jaki ktoś jest naprawdę na podstawie jakiegoś gównianego nagrania, screena z wiadomością czy innego wyjętego z kontekstu Bo tak naprawdę pokazuje to przeważnie osobę w danej jednej sytuacji.
gówna.
W milionie innych może się zachować zupełnie inaczej. Pamiętajcie, że wszyscy jesteśmy ludźmi. Mamy swoje słabsze i lepsze dni, swoje wady i zalety i każdy może się z jakiegoś powodu wkurwić i powiedzieć parę słów za dużo czy coś zrobić. Uwierzcie mi, mi też się to zdarza i zawsze żałuję, co zrobiłem. Na szczęście żadna spierdolina nie wrzuca tego do internetu i nie kreuje mojego wizerunku wokół jednego incydentu.
pierdolonego
Dobra, starczy tego moralizatorskiego pierdolenia. Teraz czas na suchara. Dlaczego ściany nie toczą ze sobą wojen? Bo między nimi jest pokój. A teraz krótka historia.
Chuj kurwa twój stary.
To wszystko na dzisiaj.